Caught up in these lonely nights.
Cześć, z tej strony AngryPingwinPlayer, a dzisiaj lecimy z top dziesięć faktów o Rafonix. Rafonix urodził się trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Mieszkał w Białymstoku. Rafonix nienawidził swojej mamy. Rafonix ma na imię Marcin. Największym przyjacielem Marcina był Adam. Ulubioną grą Rafonixa była Tibia. Piosenka Dezy fitował razem z Kupsonem o nazwie Pizza. Miał na zamiar przedstawić e, pomysły na temat pizzy, jak można z tego zrobić bardzo dobrą piosenkę. Kurczę, prawie piwo wylałem. To był tekst Rafonixa, który zapoczątkował jego karierę na YouTubie. Rafonix nienawidził swojej mamy. Rafonix nie ma prawa jazdy.
Walk through
I to było na tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, serdecznie zachęcam do lajkowania tego filmiku. Um, do następnego razu. Mam nadzieję, że nagram więcej takiego typu filmików. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcja. Ja się postaram więcej takich faktów znaleźć na dany temat. I napiszcie, o kim mam kolejny odcinek nagrać. A ja teraz spadam. Pa!
time. Where was I? Where was I when I needed it most? When I needed myself? Where was I? Where was